Gesù ce ne ha dato l'esempio nel suo rapporto col Padre.
Jezus dał nam przykład swojej relacji z Ojcem.
Non cerco la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato.
Nie szukam własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał.
In proposito, Sant'Agostino sottolinea con forza lo stretto rapporto che c'è nella vita cristiana tra obbedienza e amore vero.
W tym kontekście święty Augustyn mocno podkreśla ścisły związek, jaki istnieje w życiu chrześcijańskim
A voi sta a cuore la carità, dice in un discorso.
między posłuszeństwem a prawdziwą miłością.
Ora l'obbedienza è sua figlia, la radice è sottoterra, i frutti allo scoperto.
Zależy wam na miłości, mówi w jednym z przemówień, posłuszeństwo jest jej córką. Korzenie są pod ziemią, owoce na powierzchni.
Non credo a ciò che è abbarbicato al suolo se non vedo quel che pende sul ramo.
Nie wierzę w to, co jest zakorzenione w ziemi, jeśli nie widzę tego, co wisi na gałęzi.
Hai la carità?
Czy masz miłość?
Mostramene il frutto.
Pokaż mi jej owoce.
Fa che io veda l'obbedienza, che io possa stringere fra le braccia la figlia per riconoscere la fecondità della madre.
Niech ujrzę posłuszeństwo. Niech mogę objąć córkę ramionami, aby rozpoznać płodność matki.
Oggi parlare di obbedienza non è molto di moda.
Dzisiaj mówienie o posłuszeństwie nie jest zbyt modne.
La si considera una rinuncia alla propria libertà,
Uważa się je za rezygnację z własnej wolności, ale tak nie jest.
ma non è così. L'obbedienza nel suo significato più profondo di ascolto fattivo e generoso dell'altro è un grande atto d'amore con cui si accetta di morire a se stessi perché il fratello e la sorella possano crescere e vivere.
Posłuszeństwo w swoim najgłębszym znaczeniu, aktywnego i wielkodusznego słuchania drugiego człowieka, jest wielkim aktem miłości, poprzez który godzimy się umrzeć dla siebie, aby nasz brat i nasza siostra mogli wzrastać i żyć.
Professata e vissuta con fede, essa traccia un cammino luminoso di donazione che può aiutare molto il mondo in cui viviamo a riscoprire il valore del sacrificio, la capacità di rapporti duraturi e una maturità nello stare insieme che va oltre il sentire del momento per cementarsi nella fedeltà.
Wyznawane i przeżywane z wiarą wytycza jasną drogę oddania, która może bardzo pomóc światu, w którym żyjemy, odkryć na nowo wartość poświęcenia, zdolność do trwałych relacji i dojrzałość w byciu razem, która wykracza poza uczucia chwili, aby utrwalić się w wierności.
L'obbedienza è una scuola di libertà nell'amore.
Posłuszeństwo jest szkołą wolności w miłości.